Tak kształtowała się zurbanizowana powierzchnia Ziemi, gdy na świat przyszli moi rodzice. Tak, gdy to ja przyszłam na świat. A tak będzie wyglądać za około 10 lat. Na tej mapie na pomarańczowo zaznaczono niektóre z regionów odznaczających się największą bioróżnorodnością. Na niebiesko regiony, w których w przeciągu 10 lat zlokalizują się największe przestrzenie zurbanizowane. Kiedy mówimy o wielkich miastach, myślimy o Tokio, Nowym Jorku czy Londynie. Tymczasem w ciągu najbliższych lat będziemy świadkami powstawania gigantycznych metropolii na tak zwanym globalnym południu, w miejscach, które dotychczas wykluczone były z dyskusji o wielkomiejskości, w szczególności w Afryce i Azji Południowo-Wschodniej. W ciągu najbliższych 12 lat w obrębie zaledwie trzech krajów – Chin, Indii i Nigerii – przybędzie około miliarda osób zamieszkujących tereny zurbanizowane. 60% obszarów miejskich, które będą pokrywać Ziemię w 2050 roku, jeszcze nie powstało. W ostatnich latach mniej więcej co 5 dni liczba osób zamieszkujących tereny zurbanizowane rosła o milion. Miasta puchną i rozrastają się w szalonym tempie, często na zasadzie samowolki. W takich warunkach nie ma ani czasu, ani przestrzeni na planowanie czy szeroko zakrojone urbanistyczne przedsięwzięcia. Natomiast potrzeba tego, by w miastach dało się żyć i by rozwijały się one w sposób zrównoważony, jest wielka jak nigdy wcześniej. Obecnie miasta odpowiedzialne są za emisję około 70% wszystkich gazów cieplarnianych. Szacuje się, że dzięki rozsądnemu planowaniu i budownictwu można zapobiec uwolnieniu do atmosfery około 45 gigaton dwutlenku węgla. To jest mniej więcej tyle, ile emitują całe Stany Zjednoczone w przeciągu 8 lat. Jedną z wielu palących kwestii wydaje się tutaj rozsądne organizowanie komunikacji. Mieszkańcy wyizolowanych osiedli otoczonych szerokimi drogami zachęcającymi do ruchu samochodowego zużywają na transport nawet 80% więcej energii niż ci z dzielnic, w których ulice są węższe i przez to promują przemieszczanie się pieszo lub na rowerze. Prawdopodobnie w szybko rozrastających się miastach dobrze jest też inwestować w stare dobre autobusy, zamiast na przykład w trudne i drogie w budowie metro. System nazywany BRT, szybki transport autobusowy, polega na wydzieleniu z jezdni szerokiego pasa wyłącznie dla autobusów z pierwszeństwem przejazdu przez skrzyżowania. System taki stale zbiera dane o natężeniu ruchu i liczbie pasażerów i na tej podstawie podejmuje decyzję o wypuszczaniu kolejnych pojazdów na drogę. W chińskim kantonie BRT na 23-kilometrowej trasie przewozi w ciągu jednej godziny szczytu niemal 27 tysięcy pasażerów. Jego wprowadzenie odkorkowało miasto i drastycznie obniżyło zarówno emisję dwutlenku węgla, jak i pyłów zawieszonych, a jednocześnie kosztowało zaledwie około 10% tego, ile kosztowałoby wybudowanie linii metra o podobnej długości. Miasto to dżungla z betonu, a beton jest materiałem całkiem nieźle absorbującym ciepło i uwalniającym je w chłodniejszych okresach, na przykład w nocy. Wyspy ciepła, jakimi są współczesne miasta, mają potencjał zaburzania pogody, rytmu wzrostu roślin czy zachowania zwierząt. Miasta muszą być budowane w sposób umożliwiający ich przewietrzanie i z wieloma terenami zielonymi. A co do tych ostatnich, dowiedziono, że Mieszkańcy miast częściej zmagają się z niepokojem, lękiem czy depresją, natomiast osoby przeprowadzające się do dzielnic bardziej zazielenionych są zdrowsze psychicznie. Inwestycje w parki, rabaty czy nasadzenia są więc także inwestycją w zdrowie publiczne. Szacuje się, że tylko 10% pożywienia zjadanego przez mieszkańców miast jest produkowane w ich obrębie. Vancouver wymaga rocznie do dostarczenia energii, pożywienia i surowców powierzchni 212 razy większej niż ono samo. Zrównoważone miasto nie może się więc obejść bez stale modernizowanego rolnictwa, energetyki, a także inwestycji w badania związane ze zmianami klimatycznymi czy ekologią. Podczas gdy metropolie na globalnym południu będą się rozwijać, miasta po naszej, północnej stronie globu będą się starzeć, zarówno jeśli idzie o wiek ich mieszkańców, jak i o zużywającą się infrastrukturę. Przyszłość tych miast niesie więc trochę inny zestaw problemów, no bo miast na północy nie wymyślimy już od nowa i nie mamy przesadnie dużej przestrzeni na to, by budować je w nowoczesny, wizjonerski sposób. Możemy za to mądrze je modernizować, usprawniać transport czy systemy zbierania danych, tak by na ich podstawie podejmować jak najtrafniejsze decyzje dotyczące gospodarowania odpadami, zużycia wody, energii czy zarządzania ruchem drogowym. W amerykańskim mieście San Leandro firma Bosch zainstalowała na istniejących latarniach inteligentny system włączający światło tylko wtedy, kiedy jest ono potrzebne, tak by latarnie nie oświetlały ulic, z których i tak nikt nie korzysta. Poza ograniczeniem tzw. zanieczyszczenia świetlnego i zużycia energii, pozwala to na zaoszczędzenie około 8 milionów dolarów w ciągu 15 lat. A mówimy tu o niewielkim, bo tylko 100-tysięcznym mieście. Czujniki montowane na latarniach mogą też mierzyć jakość powietrza i natężenie ruchu, by w godzinach szczytu kierować nadjeżdżające samochody na przejezdne trasy. Do 2050 roku od 2/3 do nawet 3/4 ludzi będzie mieszkać w miastach. Mimo że proces ten niesie ze sobą mnóstwo wyzwań i zagrożeń, to nie da się go już zatrzymać. Tym, co możemy zrobić, jest kierowanie rozwoju terenów zurbanizowanych na takie tory, by w miastach żyło się dobrze oraz by z zasobów dostępnych nam mogły korzystać także przyszłe pokolenia. Wymagać to będzie współpracy nie tylko architektów i urbanistów, ale też ekologów, klimatologów, socjologów, programistów, informatyków i wszelkiej maści innowatorów. A skoro o innowatorach mowa, to ten odcinek jest już ostatnim z cyklu, który powstał pod patronatem Akademii Wynalazców imienia Roberta Boscha. Akademia jest programem edukacyjnym mającym na celu zainteresowanie uczniów przedmiotami ścisłymi i technicznymi oraz umożliwienie im obcowania z nauką w praktyce. Obecnie trwa konkurs na wynalazek i już w czerwcu poznamy najbardziej innowacyjne pomysły uczestników warsztatów 8. edycji tego programu. Pozostałe odcinki, jak i informacje o Akademii znajdziecie w linkach pod filmem, zajrzyjcie. Natomiast jeśli macie ochotę stawać się coraz lepiej zorientowanymi w świecie nauki, to subskrybujcie ten kanał i widzimy się za tydzień. Jak zawsze, buzi!